Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Słuchajcie, Hubert Mściwujewski, świeżutko razem po panelu Sequento.
Siemano, mordeczko.
Yy, ostatnio było mocno, dzisiaj było jeszcze mocniej. Sequento, yy, czy dokładnie tego się spodziewałeś, kiedy dostałeś, nie wiem, wiadomość, że będziesz miał program z Natanem, że to pójdzie w tę stronę?
No tak, ja od razu mówię, że będę jechał jak sk*** za te słowa, co on w ogóle gadał dzisiaj. I Alan jak zadzwonił, co gadał, że będzie ruchał pierw siostra, potem nie. No człowieku, to jest, to jest p*** ty gościu, człowieku, zobacz co on robi, kur... Cios przyjechał, kur... do niego jako kolega, mu kur... wali listwę. No to człowiek, ja nie wiem, nie...
Najkrótsza przyjaźń.
No kur... sakra, nie? Ja nie rozumiem tego gościa w ogóle, co on odpierdala, nie?
Ja wiedziałem, że kilka razy tobie emocje puściły, chciałeś pójść w jego stronę.
No ale to właśnie się wyrywałem i zobacz nawet kur...
Ochrona była na swoim miejscu.
o ten, o, o panel przypierdoliłem, no ale nie da rady, wiesz o co chodzi. No co, i musiałem butelką, jak nie trafiłem. No nie da nic robić, no on, on mówi, że może z trzech, zaraz za garażami, to, to ja mogę poczekać, mogę mu napisać, nie?
Yy, rozmawiał...
On wkurwi, a ja mam w no, tą walkę, mogę, mogę z nim zawalczyć na tym klaucie, ale mogę roz... na pewno na mieście, mam że pójdzie na psy się rozpali, to obchodzi.
Rozmawiałeś z Alanem jeszcze teraz, czy nie?
Nie, nie rozmawiałem.
Strzelam, że też pewnie tam jest e, dużo emocji. E, Sequento, e, ty masz dużo większy konflikt z, ze swoim rywalem, aktu- znaczy właśnie z Natanem, niż z Piotrkiem Bombą, no nie?
No coś tam z Momą tak samo, coś tam, gdzie wiadomo, gdzieś tam na wywiadach gadał, że nie mam siły, to tak samo coś tam yy, poddymiliśmy, ale to wiesz, jakie to dymy, nie? To nic do niego gościa tego nie mam, yy, coś tam jakieś parę słów zamieniliśmy ze sobą, ale to będzie sportowa walka, nie? A te k***y, no to nie wiem, no mogę się napisać z nimi, kurwa, na następnych galach, nie ma problemu, nie?
Robiłem wtedy wywiad z Adrianem Ciosem. Słyszałem, że był telefon od Ferrariego.
Był, no.
I tam też jest...
I zaczął mu do mnie mówić właśnie c***a i za takie słowa tak samo będę z nim kurwa jechał, że też jest i kurwa frajerem i mam wyjechane na niego, on pierwszy wyzwał mnie o c***a, a nie jestem c***a, jestem normalnym gościem. To on kurwa, Polak mi tak samo pokazywał kurwa jakieś papiery na niego, to niech zamknie pi tyle. Ja się nie boję jakiegoś Ferrariego, że on będzie mi gadał, że ja nie mogę na, na Warszawę wyjść. Mam w tego Ferrariego. To jest kurwa, farmazon i tyle, nie?
Dobrze się czujesz w takich freak fightach, czy jednak wolałeś tam te wcześniejsze, w których byłeś?
Kurwa, dobrze ci, ale tak samo trochę przesada jest, jak tak, tak wyzywają, yy, nie mają szacunku właśnie do rodzin, kurwa, do kobiet. Trochę to w mnie takie coś, nie? Się odpalam za bardzo, no.
Ja wiedziałem już, że na pewno też pojawi się telefon do Ferrariego po tym, jak on dodał em, dzisiaj story.
Widziałem, no i mówi taka, no, no, no parówą to on jest, kurwa, nie?
Tam tak, tam parówka była na tobie, no nie? No i dobra, a gdyby, słuchaj, były, nie wiem, propozycje walki ty i Alan kontra Natan i Ferrari.
Nie ma problemu, możemy to robić. Ja, Alanik, Natan, kurwa i Ferrari możemy się na... Tylko że oni się obstrają i nie wezmą tej walki.
I teraz też pytanie, czy jeżeli byście zaakceptowali taki pojedynek, to czy nie obawiałbyś się, że to jeszcze bardziej eskaluje na programach niż to, co było dzisiaj?
No stary, to roz... wszystko, to takie dwie, no i ja z Alanem, z moim przyjacielem, to są dwóch też przyjacieli, ale pseudo, bo kurwa Natan to widzisz, jaka to jest ulicowa, że przed chwilą co się stało ciosem, to mi się wydaje, że tak samo z Ferrari by zrobił, to je, bo to nie jest prawdziwa na pewno przyjaźń, a ja z Alanem na pewno bym jechał z nim, jak z byśmy ich rozpierdolili, nie? Naprawdę.
Mocno zdenerwowany jesteś, ja wiem,
Ale mocno cały chodzę, wariacie, czy naprawdę, nie byłem tak dawno w kur... serio to mówię, nie? Nie, że wiadomo, że trzeba jakieś tam dymy robić, tylko to jest na serio, to wszystko kur... wychodzi ze mnie. No, aż tak przeklinam, sorry, że przeklinam, ale nie daję rady już, nie?
ale zobacz. No już myślę, że kilka minut tego jest, więc już nic się nie dzieje.
No.
Eee, Sequento, słuchaj, jeszcze jest konferencja. Tam strzelam, że również będziecie mieli wspólny panel. Ja strzelam, że też na waszym panelu pojawi się Amadeusz Ferrari.
Na pewno, no i face to face robimy wszystko, możemy się napierdolić. Tylko że nie będziemy się na pewno z pięści napierdolić, na przykład, a chyba że pierwszy zacznie, to tak samo w niego będę wierzył, bo ja się nie boję żadnego Ferrariego, Natana, w p*** mam, kurwa, do jednego wora, kurwa, nie? Ale jak chcą, robimy dwóch na dwóch, Alan też tam będzie na pewno na konferencji, możemy się napierdolić dwóch na dwóch nawet, nie wiem, we wrześniu czy w październiku jest gala i robimy to, nie?
A co ci, słuchaj, mówi Alan, jak, e, nie wiem, jesteście prywatnie o tym wszystkim, co się tutaj dzieje?
No, to mówi, że to przesada, no kurwa, wiadomo, on też jest kurwa uczuciowy chłopakiem, wiesz, to jest normalny, naprawdę, Alan jest zajebisty, znasz go, nie? No i to ci powiem, no to jakby ktoś tak powiedział, że moją siostrę rucham, no to samo bym, kurwa, zareagował tak jak Alan, wiesz co chodzi, no kurwa, jak można takie coś powiedzieć w ogóle, nie? Ja bym nigdy nie powiedział dla gościa nawet z podwórka, że, że będę ruchał jego siostrę, a gościu gada na kurwa konferencji, która ogląda, nie wiem, tam parę milionów osób, tak? Później.
Ale był taki moment, że ja już mówię, kurde, Sequento już ma to, już ma to za sobą. Na początku było ostro, były dymy, a potem już ty trochę się wycofałeś, siedziałeś z boku. Jak tego wszystkiego słuchałeś, co też możesz powiedzieć o tym wszystkim, co oni mówili?
Ogólnie mam wyjebaną, tam gadają o tej Nikicie, czy o OnlyFansach, to kurwa cały czas wałkują, to kurwa niech, wiesz, yy, no to nie dla, ja mam wyjebane ogólnie, to nie słucham tego, bo się śmieję z tego, cały czas jakieś OnlyFansy, zdjęcia, jak chce dziewczyna, niech chce to robi, zarabia na to pieniądze i ma wyjebane, tak samo wiesz, Lizak, tak samo Fagata, tak samo OnlyFansy, nic do tego nie ma, no jak pozwalają, tak takim lepiej jest, no to wiesz, ja bym nie pozwolił na przykład dla dziewczyny swojego, yy, swojej OnlyFansa założyć, nie, bo to dla mnie to jest takie, wiesz, chujowe trochę, no ale wiesz, każdy ma swój wybór, nie, i każdy, każdy wiesz, wkurwiony jestem, ja pierdolę, masakra, nie?
No jesteś, jesteś. I jeszcze słuchaj, jeszcze jest ta osoba, która jest tutaj. Jest tutaj Adrian Cios na zapleczu. On też o tobie nieprzychylnie się wypowiadał.
No.
Co tam pomiędzy wami też jest nie tak?
No mamy jakiś tam konflikt na pewno, kurwa, i też możemy zrobić walkę, możemy to wyjaśnić w oktagonie, nie? No jest pizdą, no to co mam ci powiedzieć? <laughs>
Słuchaj, a co ty sobie pomyślałeś wtedy, kiedy oni stali obok siebie i nagle jeden drugiemu blachę?
No. I no ja zwariowałem ogólnie, mówię, kurwa, Natan człowieku, kurwa, stoi, mówi, przyjedzie mój przyjaciel, kurwa, kolega, a tu nagle, kurwa, ten przychodzi i ten go pcha i mu liścia wali. No człowieku, jak można takie coś zrobić, kurwa? To trzeba być taką kurwą, no naprawdę, nie? Nie, kurwa, masakra. Jebany c...
Dobrze, i teraz <laughs> idziemy jeszcze dalej. Słuchaj, na pewno się przygotowujesz. I teraz jak, no dobra, ale teraz jak to jest, jak e, załóżmy, no masz takiego tam rywala, którym jest Natan, musisz bić się tutaj.
Zapierdalam.
E, Wy macie w ogóle jakiekolwiek emocje?
Nie no, mamy emocje, na pewno, wiesz, to jest walka, ja to podchodzę do tego, z, wiesz, jak najlepiej się przygotować i pokazać się z jak najlepiej, najlepszej strony, nie?
Mhm.
Także wiesz, no trenuję, zapierdalam i robię robotę i dalej lecę, nie?
Przyszykujesz coś specjalnego na konferencję, czy nie?
Coś specjalnego? No coś tam na pewno przyszykuję, nie? Na pewno tego Ferrariego, kurwa, tego Natana jebane. Nie no, nie mogę, masakra, nie? Chodzę cały.
A u ciebie, słuchaj, u ciebie z Ferrarim to się zaczęło od tego, co? Że on ma spinę z Alanem, tak? I tyle.
Tak, no Alan właśnie dzwoni. Co tam, Alanik?
Skończyłeś już?
Właśnie wywiad mam z Hubertem, jesteś na głośniku, co tam?
Chcesz coś dodać, Alan, od siebie?
Chcesz coś dodać? Chcesz coś dodać?
To masz okazję teraz.
Dawaj. Co chcesz dodać?
Jeszcze raz?
Co chcesz dodać jeszcze raz?
Jakbyś chciał coś powiedzieć teraz po programie, no to masz okazję, bo tutaj mamy wywiad ten właśnie Sequento.
Znaczy nie, ja już powiedziałem to na wizji, nie? Po prostu kurwa będzie uszkodzony i to ciężko, nie? Serio, to mówię.
No widziałeś co farmazon, tak samo możemy ich napierdalać dwóch na dwóch, ale się obstrają na pewno, nie?
Ale nie, ja ten, ja powiedziałem, że ja, ja ten co widziałeś, kurwa, że na walce, te, teraz było dwadzieścia jeden, podszedłem do niego, powiedziałem do niego normalnie, ciesz się, że ma teraz walkę, będzie już wykurwił teraz, nie?
No. No.
Ale powiedziałem, że kurwa łapie, to od razu go napierdalam, nie?
Słuchaj, przyjeżdżasz na konferencję w poniedziałek, czy nie?
Jedzie, jedzie.
No oczywiście, że tak.
I, bo ja też tak zaproponowałem, a gdyby kiedyś doszło do takiego starcia ty i Sequento kontra e, Ferrari i Nathan.
Ale ja, ja, ten, ja, ja jeden po jednego biorę, kurwa, najpierw tego kurwa strzela Natana, potem kurwa biorę tego Farmazona, nie?
Dobra, dobra, Alan, dobra, trzymaj się, na razie.
No.
No ale o, tam jest też, co? Grubo.
Kurwa, jest zagotowany każdy, nie?
Ja myślę, że dzisiaj jak wrócisz, to tylko będzie jeden temat, co?
Wyjebano, no będzie, na pewno pogadamy sobie, no ale co, po, po co mam gadać o tym cwelu, kurwa, nie? Na konferencji sobie pogadamy.
Mhm. Pogadam sobie na konferencji, już tak e, kończąc. Wszystko to bardzo mocno eskaluje. Ty eskalujesz też w tych freak fightach, stary. Zobacz, jeszcze niedawno wchodziłeś, to było tak powolutku, powolutku. Z Lizakiem był taki ten duży przeskok, ale jednak to chyba pokazuje, że te emocje, to wszystko w tych freak fightach no, znaczą najwięcej, co?
Tak, no był, no po tej walce.
Do takiego, wiesz, pokazania siebie i do takiego wybicia.
Tylko że ja nie robię tego na pokaz, tylko wiesz, jak mam z kimś konflikt, no wiadomo, nie?
Tego nie powiedziałem.
No, no to idzie to do góry wszystko, wiadomo, że z, kurwa z miesiąca na miesiąc coraz, tak samo jak w treningach, tak samo we freak fightach, w tych konferencjach, nie? Człowiek jest doświadczony i wie na przykład, jakie to kurwy mają zachowania i trzeba jechać z nimi, nie?
Mhm. Męczy to, czy nie?
No, trochę męczy, no ale, ale kurwa dopiero jestem świeżak, to nie, to ja mogę, wiesz, nie ma problemu, ktoś ma jakiś problem do mnie, to zapraszam.
No dobra, Sequento, to co? No to kończymy. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.
Eee, psychologa tam sobie zamawiaj. <laughs> Trzymaj się na razie.
<laughs> Nie potrzebuję psychologa. <laughs>
Trzymajcie się.